Przedmowa do wydania 24. Listy Screwtape'a, krętacza, opublikowano w czasie II wojny światowej w czasopiśmie Guardian, które obecnie już się nie ukazuje. Mam nadzieję, że nie przyspieszyły końca tego czasopisma, ale na pewno pozbawiły go jednego ze stałych czytelników. Pewien wiejski duchowny napisał do redaktora czasopisma, że rezygnuje z prenumeraty, a uzasadnił to tym, że znaczna część porad udzielanych w tych listach wydawała mu się nie tylko błędna, lecz zdecydowanie diaboliczna. Generalnie jednak listy spotkały się z przyjęciem, o jakim nigdy nie śniłem. Recenzje były albo pochwalne, albo pełne takiej irytacji, jaka przekonuje autora, że trafił w sedno. Liczba sprzedawanych egzemplarzy była od początku, według moich kryteriów, ogromna i nadal utrzymuje się na takim poziomie. Oczywiście powodzenie sprzedaży nie zawsze odpowiada temu, czego autorzy oczekują. Gdyby wnioskować o poczytności Pisma Świętego w Anglii na podstawie liczby sprzedawanych egzemplarzy, można by dojść do bardzo błędnych wniosków. Podobnie, zachowując wszelkie proporcje, ma się sprawa z listami Screwtape'a. Jest to rodzaj książki, którą obdarowuje się chrześniaków, rodzaj lektury, która bywa czytana na głos podczas dni skupienia. Jest to nawet, co zauważyłem z gorzkim uśmiechem, rodzaj lektury grawitującej w kierunku gościnnych pokoi sypialnych, by tam wieść niczym niezakłócony żywot w towarzystwie takich pozycji jak Poradnik drogowca, John Inglesant czy Życie pszczół. Czasami kupowana bywa z powodów jeszcze bardziej upokarzających. Jedna z moich znajomych zauważyła, że młodziutka praktykantka, która w szpitalu podawała jej termofor, czytała listy Screwtape'a. Odkryła również dlaczego. Widzi pani, powiedziała dziewczyna, ostrzeżono nas, że na egzaminach po pytaniach merytorycznych i technicznych siostry przełożone i inne osoby pytają czasem o ogólne zainteresowania. Najlepiej jest powiedzieć, że się coś czytało, więc dali nam wykaz około 10 książek, które zazwyczaj uchodzą za dość dobre, i powiedzieli, że powinniśmy przeczytać przynajmniej jedną z nich. I ty wybrałaś listy Screwtape'a. No tak, oczywiście, były najcieńsze. Mimo to, jeśli pominąć tego rodzaju nietypowe przypadki, książka ta miała na tyle licznych prawdziwych czytelników, że warto odpowiedzieć na niektóre pytania, jakie jej lektura wzbudziła w ich umysłach. Najczęściej stawiane mi pytanie to, czy ja rzeczywiście wierzę w diabła.
Otóż, jeśli przez określenie diabeł rozumiemy moc przeciwstawną Bogu i, jak Bóg, samoistną od początku wszechczasów, to odpowiedź brzmi oczywiście nie. Poza Bogiem nie istnieje żadna istota, która nie byłaby stworzona. Bóg nie posiada istoty przeciwstawnej. Żadna istota nie mogłaby osiągnąć stanu doskonałego zła, przeciwstawnego doskonałemu dobru Boga. Bo gdybyśmy usunęli na bok wszelkie jej rzeczy dobre, inteligencję, pamięć, energię i samoistnienie, nic by z niej nie pozostało. Poprawnie postawione pytanie brzmi, czy ja wierzę w diabły? Tak, wierzę. To znaczy wierzę w istnienie aniołów i wierzę, że niektóre z nich przez nadużycie swej wolnej woli stały się wrogami Boga i w następstwie tego naszymi wrogami. Anioły te możemy nazywać diabłami. Nie różnią się one w swej naturze od dobrych aniołów, lecz natura ich jest zdeprawowana. Diabeł jest przeciwieństwem anioła tylko w takim znaczeniu, jak zły człowiek jest przeciwieństwem dobrego człowieka. Szatan, przywódca diabłów lub ich dyktator, jest przeciwieństwem nie Boga, lecz Michała Archanioła. Wierzę w to nie w tym sensie, że jest to częścią mojej wiary, lecz że jest to jedno z moich przekonań. Moja religia nie ległaby w gruzach, gdyby to przekonanie okazało się fałszywe. Dopóki to nie nastąpi, a dowodów, które by temu zaprzeczały, daremnie by szukać, zachowam je. Wydaje mi się, że wyjaśnia ono sporo faktów. Zgadza się z normalnym pojmowaniem Pisma Świętego, z tradycją chrześcijańską i z wierzeniami większości ludzi wszechczasów. Nie jest również sprzeczne z niczym, co byłoby przez którąkolwiek z nauk udowodnione. Powinno być rzeczą zbyteczną, choć nie jest, dodanie, że wiara w anioły dobre czy złe nie oznacza wiary w takie anioły jedne czy drugie, jakie przedstawia się w sztuce i literaturze. Diabły przedstawia się ze skrzydłami nietoperza, a dobre anioły ze skrzydłami ptaków, nie dlatego, by ktokolwiek sądził, że moralne zepsucie mogłoby zamienić pióra w błony, lecz dlatego, że większość ludzi bardziej lubi ptaki od nietoperzy. W ogóle skrzydła daje im się po to, by sugerować lotność nieskrępowanej energii intelektualnej. Nadaje im się ludzką postać, ponieważ człowiek jest jedynym rozumnym stworzeniem, jakie znamy. Stworzenia stojące w porządku naturalnym wyżej od nas, niematerialne czy też przybierające jakąś postać cielesną niedostępną naszemu poznaniu, muszą być przedstawiane symbolicznie, jeśli w ogóle mają być przedstawiane.
Postacie te nie tylko są symboliczne, lecz zawsze były uważane za symboliczne przez myślących ludzi. Grecy nie wierzyli w to, że bogowie naprawdę podobni byli do postaci ludzkich o pięknych kształtach nadanym im przez rzeźbiarzy. W ich poezji Bóg, który chce się ukazać śmiertelnikowi, przyjmuje chwilowo postać podobną do człowieka. Teologia chrześcijańska prawie zawsze przedstawiała ukazanie się anioła w ten sam sposób. To tylko ignorantom, jak powiada Dionizjusz w V wieku, śni się, że duchy są naprawdę uskrzydlonymi ludźmi. W sztukach plastycznych symbole te ulegały stopniowej degeneracji. Twarze i pozy aniołów Fra Angelica mają w sobie pokój i powagę nieba. Później pojawiają się pucułowate nagie aniołki Rafaela, na koniec zaś delikatne, wysmukłe dziewczęce, niosące pociechę anioły XIX-wiecznej sztuki, o kształtach tak niewieścich, że przed zmysłowością chroni je tylko ich totalna nuda, oziębłe hurysy rajskiej atmosfery towarzyskiej przy herbatce. Są one symbolem destruktywnym. W Piśmie Świętym nawiedzenie anioła jest zawsze czymś zatrważającym. Musi ono zaczynać się od słów „nie trwóż się”. Anioł wiktoriański wygląda tak, jak gdyby miał zamiar powiedzieć „dobrze już dobrze”. Symbole literackie kryją w sobie większe niebezpieczeństwo, ponieważ ich symboliczność nie jest tak łatwo rozpoznawalna. Najlepsze są u Dantego. Przed jego aniołami zamieramy przejęci grozą. Jego diabły, jak słusznie zauważył Ruskin, są w swej furii, złośliwości i rozpasaniu o wiele bardziej tym, czym muszą być w rzeczywistości, niż którekolwiek z tych, które spotykamy u Miltona. Diabły Miltona przez swą majestatyczność i wzniosłą poetyckość wyrządziły wiele szkody, a jego anioły zbyt wiele zawdzięczają Homerowi i Rafaelowi. Lecz naprawdę zgubnym obrazem diabła jest Mefistofeles Goethego. To Faust, a nie on, manifestuje bezwzględne, czujne, pozbawione uśmiechu koncentrowanie się na samym sobie, co jest znamieniem piekła. Pełen humoru, ucywilizowany, rozsądny, umiejący się dostosować do sytuacji Mefistofeles, przyczynił się do umocnienia iluzji, jakoby zło miało wartość wyzwalającą. Prosty człowiek może czasem uniknąć jakiegoś jednostkowego błędu, który przydarzył się komuś wybitnemu. Dlatego postanowiłem, że moja własna symbolika nie powinna błądzić tak jak symbolika Goethego.
Humor bowiem wprowadza zmysł proporcji i daje możliwość spojrzenia na siebie od zewnątrz. Czegokolwiek byśmy nie przypisywali istotom, które zgrzeszyły przez pychę, właśnie tego nie powinniśmy im przypisywać. Szatan, powiedział Chesterton, upadł na skutek własnej ważności. Piekło musimy przedstawiać jako stan, gdzie każdy jest wiecznie zajęty swoją własną godnością i awansem. Każdy ma do kogoś pretensje, gdzie każdy pochłonięty jest śmiertelnie poważnymi uczuciami zazdrości, własnej ważności i urazy. To przede wszystkim. Poza tym sądzę, że mój własny dobór symboli uwarunkowany był usposobieniem i wiekiem. O wiele bardziej lubię nietoperze niż biurokratów. Żyję w wieku zarządzania, w świecie admin. Największe zło nie dzieje się obecnie w owych nędznych spelunkach przestępstwa, które lubił opisywać Dickens. Nawet nie w obozach koncentracyjnych i obozach pracy. Tam spotykamy się z jego końcowym rezultatem. Rodzi się ono i jest wprowadzane w życie, wnioskowane, popierane, wykonywane i protokołowane w schludnych, wyłożonych dywanami, ogrzanych i dobrze oświetlonych biurach przez spokojnych ludzi w białych kołnierzykach z przyciętymi paznokciami i gładko wygolonymi policzkami, którzy nie muszą podnosić głosu. Stąd, rzecz dość naturalna, moim symbolem piekła jest coś w rodzaju biurokracji państwa policyjnego lub biura do cna znikczemniałego koncernu przemysłowego. Milton powiedział nam, że diabeł z diabłem przeklęci żyją w mocnej zgodzie. Lecz jak? Na pewno nie z przyjaźni. Istota, która choć trochę potrafi kochać, nie jest jeszcze diabłem. I tutaj znów mój symbol wydał mi się użyteczny. Pozwolił mi, przy pomocy doczesnych paraleli, na opisanie biurokratycznej społeczności trzymanej całkowicie w ryzach za pomocą strachu i chciwości. Na zewnątrz zachowanie jest normalnie uprzejme. Niegrzeczność w stosunku do przełożonego byłaby oczywiście samobójstwem. Okazanie nieuprzejmości równemu sobie mogłoby obudzić jego czujność, zanim będziecie gotowym wysadzić go z siodła, bo oczywiście zasadą leżącą u podłoża całej tej organizacji jest niech się psy wzajemnie zagryzają.
Każdy życzy każdemu kompromitacji, degradacji i zguby. Każdy jest ekspertem w pisaniu poufnych donosów, w pozorowanych sojuszach, we wbijaniu noża w plecy. Nad tym wszystkim ich dobre maniery, ich wyrazy pełne szacunku, ich uznanie dla świadczonych sobie wzajemnie bezcennych przysług tworzą cieniutką powłokę. Od czasu do czasu bywa ona nakłuwana i wówczas tryska z wewnątrz paląca lawa ich nienawiści. Symbol ten umożliwił mi również pozbycie się absurdalnego mniemania, jakoby diabły zajęte były bezinteresownym poszukiwaniem czegoś, co nazywa się zło. Wielka litera jest tu istotna. W przypadku moich diabłów nie ma miejsca na żadne tego rodzaju zwidy. Źli aniołowie, tak jak źli ludzie, są całkiem praktyczni. Kierują się dwoma motywami. Pierwszym jest strach przed karą, bo podobnie jak kraje totalitarne mają swoje obozy dla zadawania tortur, tak moje piekło posiada głębsze piekła, swoje domy poprawcze. Drugi motyw to swoisty głód. Wyobrażam sobie, że diabły mogą w sensie duchowym pożerać jeden drugiego i nas. Nawet w życiu ludzkim spotyka się namiętność skierowaną na zdominowanie, prawie że na przetrawienie drugiego człowieka, na dążenie do tego, by całe jego intelektualne i emocjonalne życie uczynić jedynie przedłużeniem własnego życia, po to, by uzewnętrzniać własną nienawiść, żywić własne urazy, dawać upust własnemu egoizmowi poprzez tego drugiego człowieka, tak jak poprzez siebie. Jego własny mały zasób namiętności musi być wyrugowany, by zrobić miejsce naszym. Jeśli on się temu opiera, postępuje bardzo egoistycznie. Na ziemi pożądanie to nazywa się często miłością. Wyobrażam sobie, że w piekle znane to jest jako głód. Lecz tam głód jest bardziej drapieżny i możliwe jest pełniejsze jego zaspokojenie. Sugeruję, że tam duch mocniejszy, nie istnieje tam być może żadna forma ciała, która utrudniałaby tę operację, może rzeczywiście i ostatecznie wessać w siebie słabszego i permanentnie sycić własną osobowość tą drugą pogwałconą osobowością. I to z tego powodu, tak mniemam, diabły pożądają ludzkiej duszy i duszy innych diabłów. I to z tej przyczyny szatan pożąda wszystkich swych wyznawców i wszystkich synów Ewy i wszystkich zastępów niebieskich. Śni on o dniu, kiedy wszystko wchłonie w siebie i kiedy wszystko, co wymawia ja, będzie mogło to czynić tylko poprzez niego.
Domyślam się, że jest to parodia imitująca nadętego pająka, jedyna imitacja, którą potrafi on zrozumieć, tej niezgłębionej wielkoduszności, mocą której Bóg zmienia narzędzie w sługi, a sługi w swych synów, by mogli się z nim ostatecznie zjednoczyć w doskonale wolnej miłości ofiarowanej mu z wyżyn ich całkowicie odrębnych indywidualności, których po to, aby takimi byli, wyzwolił. Lecz tak jak w opowiadaniach Grimma, wszystko to pełni tylko rolę mitu i symbolu. I dlatego pytanie o to, jakie jest moje zdanie na temat diabłów, aczkolwiek należy na nie odpowiedzieć, skoro zostało postawione, ma w gruncie rzeczy bardzo znikome znaczenie dla czytelnika listów Screwtape'a. Dla tych, którzy podzielają moje zdanie, moje diabły będą symbolami konkretnej rzeczywistości, dla innych będą personifikacją pojęć abstrakcyjnych, a książka będzie alegorią. Lecz nie robi to większej różnicy, w jaki sposób będzie się ją czytać, bo celem jej, rzecz jasna, nie było uprawianie spekulacji na temat życia diabłów, lecz rzucenie z nowego punktu widzenia wiązki światła na życie ludzi. Słyszałem, że nie jestem w tej materii pierwszy i że już ktoś w XVII wieku napisał listy do diabła. Nie miałem tej książki w ręku. Przypuszczam, że jej treść miała charakter raczej polityczny. Lecz chętnie przyznaję się do zawdzięczania czegoś książce Stephena McKenny Confessions of a Well-Meaning Woman. Związek może nie być oczywisty, lecz można tam znaleźć taką samą moralną inwersję, rzeczy czarne jako zupełnie białe, a białe zupełnie czarne. I humor, wynikający z faktu przemawiania poprzez całkowicie pozbawioną humoru personę. Myślę, że mój pomysł duchowego kanibalizmu przypuszczalnie zawdzięcza coś okropnym scenom absorbowania w zapomnianej już książce Davida Lindsaya Voyage to Arcturus. Imiona moich diabłów wzbudzały dość duże zaciekawienie i było wiele prób wyjaśnień, wszystkie błędne. Prawda jest taka, że zmierzałem tylko do tego, aby uczynić je niemiłymi. I tutaj być może mam coś do zawdzięczenia Lindsayowi, jeśli chodzi o brzmienie. Z chwilą, gdy imię zostało już wynalezione, mogłem spekulować jak każdy inny, nie będąc bardziej uprawniony niż ktokolwiek inny, fonetycznymi skojarzeniami, które powodowały nieprzyjemny efekt. Wyobrażam sobie, że słowa Scrooge, screw, thumbscrew, tapeworm i red tape wszystkie odgrywają jakąś rolę w imieniu mego bohatera i że slub, slobber, slubber i gob weszły wszystkie do imienia Slubgob.
Niektórzy prawią mi niezasłużone komplementy, sugerując, że moje listy były dojrzałym owocem wieloletnich studiów w zakresie teologii moralnej i ascetycznej. Zapominają, że istnieje również niezawodny, choć cieszący się mniejszym zaufaniem sposób poznania, jak odbywa się kuszenie. Me serce, nie potrzeba mi innych, ukazuje mi niegodziwość tego, co grzeszne. Często proszono mnie, czy doradzano, bym uzupełnił napisane pierwotnie listy, lecz przez wiele lat nie miałem do tego najmniejszej ochoty. Chociaż nigdy nie napisałem niczego z większą łatwością, to jednak również nigdy nie pisałem niczego z mniejszym zapałem. Łatwość ta wynikała niewątpliwie z faktu, że pomysł listów diabolicznych, z chwilą gdy się nad nim zastanowić, rozwija się już dalej samorzutnie. Pomysł taki poniósłby autora nawet przez 1000 stronic, gdyby mu pofolgować. Lecz mimo iż było rzeczą łatwą nagiąć swój umysł do przyjęcia postawy diabolicznej, nie było to zabawne, w każdym razie nie na dłuższą metę. Związany z tym wysiłek powodował swego rodzaju duchowe odrętwienie. Świat, w który musiałem się przenieść, przemawiając przez Screwtape'a, był pełen pyłu, piasku, pragnienia i rozdrażnienia. Każdy ślad piękna, świeżości i łagodności musiał być z niego wykluczony. Zanim skończyłem pisanie, atmosfera ta omal mnie nie zadusiła. Gdybym je kontynuował, zadusiłaby moich czytelników. Ponadto żywiłem do mojej książki żal za to, że nie była inną książką, taką, której nikt nie będzie mógł napisać. W sytuacji idealnej rady Screwtape'a kierowane do piołuna winny być zrównoważone radami archanielskimi, skierowanymi do opiekującego się pacjentem anioła stróża. Bez tego obraz ludzkiej egzystencji jest zniekształcony. Lecz któż byłby w stanie wypełnić tę lukę? Nawet gdyby ktoś, a musiałby być kimś o wiele lepszym ode mnie, potrafił wznieść się na wymagane wyżyny duchowe, to jakim adekwatnym stylem mógłby się posłużyć? Bo styl ten byłby w istocie częścią treści. Same porady to jeszcze za mało. Każde zdanie musiałoby mieć w sobie zapach nieba. A w dzisiejszych czasach, gdyby nawet ktoś potrafił posługiwać się prozą, jak sam Traherne, nie pozwolono by mu, by kanon funkcjonalizmu pozbawił literaturę możliwości pełnienia połowy jej funkcji. Istotnie każdy ideał stylu dyktuje nam nie tylko, jak powinniśmy opisywać rzeczy, lecz jaki rodzaj rzeczy możemy opisywać.
Z czasem, w miarę upływu lat i w miarę jak wspomnienia tej dusznej atmosfery towarzyszącej pisaniu listów zacierały się w pamięci, zaczęły przychodzić mi do głowy różne pomysły, które domagały się jakoś potraktowania ich w stylu listów Screwtape'a. Postanowiłem sobie, że nigdy już nie napiszę dodatkowego listu. Pomysł napisania czegoś takiego jak wykład lub przemówienie błąkał się niewyraźnie w mojej głowie, co jakiś czas odżywając, to znów popadając w zapomnienie, lecz pozostawał ciągle niezrealizowany. Potem nadeszło zaproszenie od The Saturday Evening Post i to było naciśnięciem języczka spustowego. C.S. Lewis, Magdalen College, Cambridge, 18 maja 1960.